Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do zapoznania się z naszą ofertą mieszkań w nowo powstającym osiedlu na Dolinie Cisów. Znajdujący się kilkadziesiąt metrów od granicy miasta Białystok kompleks składający się z nowoczesnych czteropiętrowych budynków posiadających szybkie i cichobieżne windy oraz garaże podziemne pod każdym z budynków. Największą zaletą Doliny Cisów jest kameralne położenie w dolinie rzeki Supraśl, w zielonej okolicy na terenach zachęcających do rekreacji. Dojazd do centrum Białegostoku zajmuje stąd niecałe dziesięć minut, a do Wasilkowa zaledwie kilka. Z jednej strony osiedle jest przyrodniczą ostoją, z drugiej natomiast nowoczesną inwestycją spełniającą wszystkie standardy budownictwa dwudziestego pierwszego wieku. Zaprojektowaną z myślą o funkcjonalności i wygodzie pozwala szybko zapomnieć o trudach codziennej pracy i zgiełku miasta, zapewniając mieszkańcom to, co najważniejsze – odpoczynek na koniec dnia. Atutem Doliny Cisów jest również rozbudowana infrastruktura. Na terenie osiedla funkcjonują dwa sklepy spożywcze, sklep ze zdrową żywnością, bar bistro, przychodnia lekarska, apteka, salon fryzjerski oraz gabinet kosmetyczny solarium, a także dwa żłobki dla dzieci oraz przedszkole. Tuż obok znajduje się duży parking oraz przystanek komunikacji miejskiej.